Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo z Warzone'em Solo. Jak zarymowałem, to nawet nie poczułem. Nawet nie czuję, jak rymuję, nieważne. Dzień dobry, witam. Słuchajcie, zagrałem sobie grę rozgrzewkową. Niestety nadal jest to samo odrodzenie na solo. Nie za bardzo mi się to podoba i chyba ogólnie ludziom się to średnio podoba, ale zagrałem sobie gierkę rozgrzewkową i coś tam pykło na początku, jakieś dziwne akcje bambikowe poszły. E, może będzie z tego montaż, jak nie będzie montażu, to wybaczcie, ale jak będzie, to, to też szybciutki taki montażyk.
Wow. Nope.
Shut the fuck up.
You serious?
And another one.
Leave me alone.
Nope. Nope.
Okay, I've had enough.
You fucking bitch, why you bully me? Everyone asks.
Hey, balls.
A dzisiaj postaram się kontynuować moje przygody z A N dziewięćdziesiąt cztery i I S O ze streama. Okej. Dosyć biedna ta militarka dzisiaj, nie powiem, że nie. Uuu, shotguna miał, to było groźne, ale okej, udało się. Czy to był ten jedyny, który się zdropił? Chyba tak, chociaż on jakby za, za ogrodzenia wybiegł, ale okej, pewnie zeskoczył górą i jakoś dziwnie tu pobiegł? Pewnie tak. Dobra, no nieistotne. Nie będę się wgłębiał.
Sposoby znam, by każdą z dam do głębi zgłębić.
Także powiem wam szczerze, że do, zobaczyłem, jak mi poszło na, na początku w tej pierwszej grze, mówię, wow, nieźle idzie. A potem zaczęli ludzie, kurde, gdzieś na dachu siedzieć i, i zginąłem, zresztą tak jak pewnie widzieliście na montażu. I tak sobie myślę, kurde, na pewno ta gra też będzie dobra. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak dobra będzie. Aż się boję. Mamy na zrzut. Co prawda chyba bym wolał zaoszczędzić jeszcze trochę kasy na, na reanimację, ale widzę, że już mam, także elegancko. Także się zrzucam, biorę, e, chyba I S O wezmę, wiecie? Chociaż nie no, mam P dziewięćdziesiąt, to wezmę A N dziewięćdziesiąt cztery i zobaczymy.
Jak zmodyfikowałem to A N dziewięćdziesiąt cztery ze streama. Na streamie miałem szturmowy chwyt przedni, a teraz zrezygnowałem z niego i zobaczymy, jak się będzie grało. Bo generalnie A N dziewięćdziesiąt cztery nie ma jakiegoś turbo rozrzutu na boki, z tego co testowałem. Także no zobaczymy, ale no mimo wszystko, że jest to broń na długo, to ten szturmowy chwyt przedni pewnie i tak powinien się znaleźć. No ale tak jak mówię, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, i jest A N dziewięćdziesiąt cztery, dzień dobry. Nasz cel się przemieszcza bardziej do, tym, do tych domków, pewnie na prawo, czy na lewo pójdzie. Dobra, mam jakiegoś snajpera po drodze, znalazłem. Zbity kewik. No chodź tu. O, halo, wyszedł. Jakim cudem? Cały czas się lampiłem przecież. Co jest? Ej, co jest? Halo? What the fuck? O kurde, to mnie poskładał. Ej, jakim cudem chłop w ogóle... Okej, okej, dobra, ja sobie zaznaczę, że tam zginąłem. Może uda mi się odzyskać moje A N dziewięćdziesiąt cztery. Ej, ja pierdzielę, co za chłop. Ale mnie porobił. Aż nie wierzę w to. Nie wiem, jakim cudem zdołał wyjść zza tego drzewa, przecież tam cały czas się patrzyłem, dosłownie na sekundę. Nalot precyzyjny, spoko. No nie, no gość jest niepoważny. Czekaj, gościu, broni potrzebuje. O, teraz nagle trafić nie może. Cwaniak. Jak tu nie ma żadnej broni. Shotguna tylko mam. Dobra, jestem usmażony. Super, amunicja. Przyda się. Aha, widzę cię. Ziomku, poziomku. S A, super, na ratunek. Celownik mechaniczny.
You get nothing. You lose. Good day, sir.
A, tak, ja wszystkie kewy zużyłem. Nie miał kewów chłop. Bierzemy tego kara, żeby sobie nie poz... A nie, miał kewy. Co on robił? Niepoważny jakiś. Miał pięć kewów i chłop się nie kewował. To dopiero. Cwaniak. E, dobra, ja bym tego kara wymienił, szczerze mówiąc, na P dziewięćdziesiąt, bo mam to A N dziewięćdziesiąt cztery, więc bym się nie przejmował za bardzo. Zalazł mi za skórę, słuchajcie. Naprawdę zalazł mi za skórę. Dobra, jakiegoś zlecenia bym poszukał. Tu w ogóle powinien schodzić mój cel, bo tam goniłem przecież ten, ten mój cel. On gdzieś tutaj w tej okolicy powinien być. I schodzić teraz ze strefą. Ewentualnie gdzieś na tamę jeszcze poszedł. Dwa zrzuty są, czyli no na bank jest ten gość jeszcze z, z mojego celu, co był moim celem. Gdzieś tu się kręci. Tylko gdzie? Pytanie. Dobra, olać sprawę, biorę zrzut.
No, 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 no.
No i żałuję tego, co zrobiłem. Okej, ale chłop był gorszy ode mnie i to nie wiem, jak chłop mnie nie zabił tutaj, ale miałem farta. Ale to było dzikie. Oh Jesus. O gościu, o gościu, aż mi przykro się zrobiło. Przepraszam. Myślałem jeszcze, że mam wzmocnienie i szybciej zamienię bronię, ale chyba na tym A N dziewięćdziesiąt cztery sobie nie zmieniłem tego atutu, bo coś wolno chyba przekładał. Jest gość w samochodzie. Zobaczymy, dokąd jedzie. Będziemy go śledzić, czy do sklepu podjeżdża? Podjeżdża do sklepu. Ze snajperą jest, spoko. Nie boli mnie to jakoś bardzo. Dopóki będę widział błysk lunety, jest ok. Wchodzisz, nie wchodzisz? O wow. Nie sądziłem, że wysadzę ten samochód, ale okej, mi pasuje. Miał jeszcze kewiki, spoko. E, miałeś swojego kara i fala. O wow, dobrze, że go zabiłem. Trzeba tu posiedzieć, bo chłop się będzie chciał zemścić. Coś mi się wydaje, że to jest dobre wyjście.
Two thousand years later.
Nie zapowiada się, żeby chłop tu miał wracać. No tam kampić dla niego nie będę, ale pomyślałem, że mogę tu zostać chwilę po prostu. Ale nie ma tu nikogo. Ej, naprawdę tak brakuje mi tych zleceń zabójstwa. No niby tu jest, ale tu już nie zdążę podjechać ni cholery. Tak brakuje mi zleceń zabójstwa. W ogóle ich nie ma. Wcześniej wydawało mi się, że było ich więcej. Ja wiem, że to powtarzam od dwóch miesięcy, ale coś zrobili z tym takiego bardzo niedobrego, moim zdaniem. Bo te zlecenia były bardzo fajne, bo pokazywało nam kamperów. I można było na spokojnie pograć. No właśnie. A propos kamperów.
Disgusting!
A propos kamperów. Dziwne, że R P G nie miał wyjętego, tylko z tą M cztery biegał, no ale dobra, mi pasuje. Kto by pomyślał, że tu chłop będzie? Czemu ja czujnika nie sprawdzam? Ja w ogóle czujnika przestałem używać z jakiegoś powodu. A po lewej będą goście, albo gość. Ktoś tam się wysadzał po tej lewej, no słyszałem. Tylko że nikogo teraz nie widzę. Ze strefą chyba nikt nie biegnie, więc muszą być na górze w ogóle tych, tych gór całych. To jest w sumie dobry pomysł, żeby się wspiąć tutaj. Okej, patrzyłem jakiegoś spadochroniarza. Dzień dobry, kolego. On jest chyba A F K w ogóle? To tak leciał całkowicie na dół. Ciężarówka po lewej, to pewnie ten, który robił hałas wcześniej. Tak, kolesia jest A F K w ogóle.
No dobrze.
Trochę szkoda, że jest A F K, no ale ukróćmy jego cierpienia. I właśnie, jest tu ciężarówka.
Tam sobie pojechała, spoko. Czyli prawdopodobnie lewą stronę mam wyczyszczoną, więc mogę bezpiecznie sobie tutaj przejść. Ten chłop, co był A F K, mnie teraz obserwuje, bo go nie wywaliło z gry, logiczne. Tak sobie myślę o tym A N dziewięćdziesiąt cztery i tych jego statystykach, gdzie od Galila ma trzysta milisekund straty. Tak jak się nim gra tym A N dziewięćdziesiąt cztery, to naprawdę tego nie czuć, że to jest aż trzysta milisekund. trzysta, czterysta, no to w zależności od zasięgu. Ale te jego zasięgi naprawdę wyglądały słabo, w sensie statystyki. A jak się nim gra, to się tego nie czuje i on jest naprawdę okej bronią. Czuć, że nie jest najlepszy, to, to, to rzeczywiście czuć. Natomiast no nie jest to nic jakiegoś turbokoszmarnego, żeby tą bronią się nie dało grać w ogóle. Także tak źle nie jest. No nie zmienia to faktu, że, że jednak jakiś Galil byłby zdecydowanie lepszy. Czy tam kogoś po lewej widziałem? Nie, tylko tekstury fantastyczne. Spoko. Jakaś strasznie pasywna ta gra. Jakoś wylądowałem się w zupełnie beznadziejnym miejscu, jeżeli chodzi o ilość przeciwników. Się straszna bieganina zrobiła. Maraton robię, słuchajcie. O, halo, dzień dobry.
Bye, have a beautiful time.
O kurde, chłopie, jak ty mnie nie zabiłeś? Kumplu, coś ty zrobił? Z czego ty strzelałeś? Z czego ty strzelałeś? Z M cztery. O chłopie. Jak, jak, jak tego dokonałeś? Jestem pod wrażeniem. Druga sprawa, skąd się wziąłeś? No to też jest ciekawe. Chłop po prostu, nie wiem, <laughs> leżał w krzakach. Ej, nie, naprawdę, skąd się ten typ wziął? Nie mam pojęcia. Musiał gdzieś bardziej na lewo być. I biec stricte ze strefą? Dziwne strasznie, naprawdę. O, mm, ciekawe, czy będzie się dropił na swój zestaw, bo jednak nie chciałbym mieć nikogo na plecach w ten sposób, bo drugi raz pewnie tej szansy nie zaprzepaści. Ale w końcu, widzicie, zacząłem się odwracać na otwartych przestrzeniach, a nie kurde uciekać nie wiadomo gdzie. Co prawda nie od razu, bo na początku myślałem o spierdzielaniu, ale w końcu do mojego umysłu dotarło dozo, postaw się. No i dozo się postawił i wygrał. I to iso porobiło, co dziwne. Jeszcze dobry trik w sumie na właśnie to solo wykupienie, to jest patrzeć, czy ta osoba, która zginie, będzie nas obserwowała, choćby przez ułamek sekundy. Bo jeżeli będzie obserwowała, to znaczy, że zginęła i że już nie wróci. Chociaż może też wyjść jakby w ramach, w ramach powtórki. Okej, nieistotne. Mam osiem tysięcy osiemset, zaraz się kończy możliwość w ogóle wrócenia do gry za hajs, więc kupię B S P. B S P się przyda, mam na dwa B S P. Czy kogoś pokazało? Pokazało po lewej stronie w tym domku, sobie kampi chłop, więc będzie trzeba go podejść. Niekoniecznie może ze strefy, bo może się patrzeć mniej więcej w te rejony, więc podejdźmy go tutaj. Podejdę do niego na martwej. Tak, no siedzi ewidentnie przy, przy ścianie. Zabunkrowany pewnie jest.
Did you guys hear that? I'm scared.
Siema. O, nieprzeładowane I S O. Brawo, Dozo. Nalot precyzyjny, nie jara mnie to. Szkoda, że martwej ciszy nie miał. Albo jestem ślepy i nie zauważyłem. Mogłem sprawdzić dokładnie. A dobra, olać. O, tam widzę kumpla. Jezus, nie widzę w ogóle, gdzie on biegnie. Jest tak daleko, że mi w ogóle zlewał się z otoczeniem. Ale no dobrze, obiliśmy. Nie ma problemu. Obity chłop to obity chłop. Mogę odpalić B S P i kupić drugie. O, na sklepie jest? Nie, na stadionie. Okej, na poziomie jest spoko, czyli będzie wyżej ode mnie. Więc chodźmy do strefy. Kurde, ile ludzi tu jest w ogóle. Tu na straży, Jezus Maria. Wszędzie ludzie. O, czy chłop będzie tędy wychodził? Nie, chłop A F K chyba. Tak, chłop był A F K. A nie, przepraszam. Dzień dobry. Na straży pożarnej jest Majtek. A jestem na beznadziejnej pozycji. Zawsze coś. Zawsze jakaś osłona. Może okazać się wystarczająca, jeżeli zdążę opre-, oprzeć broń. A chłop nie wychyli. Okej. To nie to, czego się spodziewałem w sumie, ale niech będzie. dziewiętnaście metrów do przodu, czyli siedzi na górze po prostu, na daszku. O wow, z pleców! Za drzwiami był. O gość, najlepsza skrytka, słuchajcie, za drzwiami.
It's time to stop. It's time to stop, okay?
Zobaczmy, czy wygra w takim razie. Ostatnia strefa mu została. No prawie, przedostatnia. Nie licząc tych ruszających się, ale ma też pięć metrów, to, mo-, to mógł nie być on. I to chyba nie był on, tak. To nie był on w ogóle. To ten chłop miał ducha, bo na, na tej straży widziałem tylko jednego, tak. Tego widziałem. Z tym się biłem. Okej. Czyli kampił w ogóle, bał się wejść na górę. I teraz przegra, bo jest głupi jak but. Oh Jesus, gościu. Okej. Bał się wejść na górę do chłopa, który się strzelał z kimś. Zamiast wejść po drabinie i zabić tego, to wolał kampić za drzwiami. To jest niesamowite. Ten tak samo, kamper zginął. Ciekawa gra. No, bardzo ciekawa gra. Szczególnie dla kamperów. No jestem zatrwożony. Ten typ w ogóle ma czterdzieści trzy tysiące i nie ma B S P nawet. Bał się do sklepu podejść.
I zobaczcie, o ile fajniejsza byłaby ta gra, gdyby ludzie się ruszali. Gdyby to wszystko było dynamiczne. Ja nie mówię o, o bieganiu, wiecie, non-stop, gdzieś po otwartym polu. Ten w ogóle się nie okewował, nie ma hapsa, wychyla na tego typa. Ej, no taka dosyć e, dająca się podważyć podjęta decyzja taktyczna została podjęta przez poprzednika. Jest jeden na jeden. Fredman z H D R-ką. Pomylił jakiś kosz na śmieci z wrogiem. Został zaatakowany i zabiła go maska. Został zabity przez protektora. Protektor wygrywa grę. Czy dowiemy się, czym strzelał? Jestem ciekaw. W sumie mogłem na killfeedzie sprawdzić, ale zapomniałem. Ale o ile fajniejsza, wracając do tych moich przemyśleń, o ile fajniejsza by ta gra była, gdyby ludzie naprawdę się ruszali. Oczywiście gdzieś tam wejść do budynku, sprawdzić swoje otoczenie, na chwilę się zakopać, ale cały czas się mimo wszystko ruszając, a ludzie po prostu siedzą w kącie, albo za drzwiami, albo na, na dachu. To chyba M cztery była, prawda? Niesamowite, naprawdę nie do pojęcia dla mnie. Ja nie mówię o bieganiu sprintem cały czas przez, przez otwartą przestrzeń, ale naprawdę po prostu poruszaniem się po, na, po mapie. To by było o tyle fajniejsze, to by było tak samo fajne, jak są trójki i, i czwórki na Battle Royale'u. No nic, dziękuję wam pięknie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. E, widzimy się w takim razie na następnych streamach, odcinkach. Dzięki wielkie i dozo!